Cześć, tutaj Leszek. Ten odcinek powstał dzięki wiadomości od Damiana. Dziękuję. Witam serdecznie. Może pytanie zabrzmi głupio, ale z jakim tętnem trenujesz? Wczoraj zrobiłem trening średnia 29 praktycznie na prostej, a tętno średnie 171. Dlatego dzisiaj wszystko, co wiem o tętnie w kolarstwie, bieganiu, sporcie i na co dzień na podstawie 8 lat obserwacji mojego serca. Mam nadzieję, że merytorycznie nie popełnię jakiegoś błędu, jak coś poprawiajcie mnie w komentarzach. Zacznijmy od podstaw. Porównywanie tętna między zawodnikami jest błędem. Porównywać można wydolność tlenową, czyli VO2 max lub FTP w postaci watów na kilogramy. Dlaczego każdy z nas będzie miał zawsze inny puls podczas jazdy na rowerze albo biegu, pomimo tego, że jedziemy obok siebie z tą samą prędkością na tej samej trasie? Po pierwsze, to poziom wytrenowania, ale nie chodzi tutaj o siłę albo muskulaturę. Często jest tak, że porównujemy kolarzy, patrzymy na to, o, ten jest chudy, ten jest gruby, ten jest bardziej wycieniowany, ten mniej. Nie, tutaj chodzi o adaptację serca, płuc, układu krwionośnego do wysiłku. Dla początkującego koksa podniesienie sztangi na siłowni 20 kg zakończy się wybitymi zębami. Tak samo jest z sercem. Pierwszy raz na rowerze i mocniejsze szarpnięcie skończy się hardkorową zadyszką i mroczkami przed oczami. Jedziesz 15 na godzinę i ni hu hu nie da rady nic więcej, bo serce wysiada. Płuca, serce, wszystkie żyły nie są przyzwyczajone do takich akcji, stąd nawet niewielki wysiłek powoduje, że pojawia się tak zwany dryf tętna. Z kolei obok ciebie będzie jechać ktoś, kto trenuje już od pół roku i u niego tętno będzie na przykład o 40 na minutę niższe. Tak szybko ciało się początkowo może rozwijać. Analogicznie jest z wchodzeniem na trzecie piętro. Ja mam dzisiaj 80 uderzeń, a kiedy nie trenowałem i miałem 50 kg nadwagi, to dochodziłem do 120. To był Everest. Dla ciała to było ogromne wydarzenie, bo nagle robię coś innego niż trawienie tego syfu, który jadłem podczas siedzenia. No i też dużo miało do powiedzenia ciągłe leżenie, prowadzenie ogółem takiego siedzącego trybu życia oraz wjeżdżanie samochodem do Biedronki już pod sam regał, żeby broń Boże nie zrobić tych 5 dodatkowych kroków w swoim życiu. Drugi punkt to wiek. Dziecko czy nastolatek operuje na wyższych zakresach tętna niż na przykład staruszek. Im jesteś starszy, tym zazwyczaj obserwujesz niższe tętno maksymalne, jednak nie musi mieć to nic wspólnego z wydolnością. 3 to cechy osobnicze. Są wolnoobrotowe diesle i japońskie silniki benzynowe. Jeden generuje dużą moc kręcąc wolno, drugi kręcąc się dużo szybciej. Ja jestem dieslem, ale kolega dwusuwowym Japończykiem. Ten sam wiek, porównywalna wydolność, takie same doświadczenie, ilość przejechanych kilometrów. Ja jadę z pulsem 150, on 170. Ja mam maks 185 na rowerze, a on 205. Nic na to nie poradzisz. On tak ma i ja tak mam. Kolejne pytania, które bardzo często otrzymuję, to wszystko, co dotyczy wspomnianego już tętna maksymalnego. Jak dajesz radę na zawodach z takim tętnem? Jakiego masz maksa? No ja mam na bieganiu 203 uderzenia serca na sprincie 5 km, gdy otworzyłem przepustnicę totalnie do odcięcia. Maks maksów. Na rowerze najwyżej widziałem 192 na zawodach. Czym grozi dobicie do tętna maksymalnego albo przekroczenie jakichś abstrakcyjnych dla nas wartości, których nigdy wcześniej nie widzieliśmy? Niczym.
U zdrowego człowieka absolutnie niczym. Organizm ma wiele bezpieczników, wentyli bezpieczeństwa. Biegunka, wymioty, odcięcie mocy, przeszywające pieczenie mięśni i klatki piersiowej, zmniejszone pole widzenia i dezorientacja. Serce nie pozwoli sobie zrobić krzywdy. Niemniej istnieją inne zagrożenia wynikające choćby z pogorszonej percepcji. Możesz wlecieć do rowu albo potknąć się na prostym asfalcie równym. Podkreślę to jeszcze raz. Będąc zdrowym, bo średnio raz do roku słyszy się, że ktoś na zawodach w Polsce padł trupem. To znaczy doszło na przykład do zatrzymania akcji serca. Jednak to wtórny rezultat utajonych chorób. Skrzep, tętniak, zaawansowana miażdżyca. A to, że stało się akurat to na zawodach, to jest być może kwestia statystyczna. Jednak nie trudno połączyć kropki w taki sposób, że sam zaczynam mieć obawy i trochę hipochondrycznie boimy się cisnąć na maksa w obawie przed konsekwencjami. Ten problem jest tak mocno skryty w naszej podświadomości, że niektóre osoby nie powinny mieć na zegarku albo na liczniku na żywo wskazań chwilowego tętna. Bo to działa tak, że patrzę, o kurde, 200. 200 tętno, to zwalniam. Jeśli masz 200 i czujesz się ok, to ciśnij dalej. O kurde, a ja mam 180, a koleś obok ma 160. To ze mną coś jest nie tak. To muszę koniecznie zwolnić. Jeśli masz z tym problem, to na jakiś czas po prostu zrezygnuj z wyświetlenia sobie tętna, jednak miej na sobie pulsometr. Po treningu przeanalizuj na spokojnie prędkość, z jakim zapitalało serce podczas jazdy czy podczas biegu. Tutaj jest jeszcze jeden problem. Niektórzy używają tylko nadgarstkowych pulsometrów, które często podczas mocnych aktywności zaczynają się bardzo mylić, tym bardziej jeżeli masz go źle zapięty, jeżeli ręka się poci. Mi kiedyś skończyła się bateria w piersiowym pomiarze w Katowicach na duatlonie i zegarek sam się przełączył właśnie na ten pomiar z ręki. 220. Nagle 220 tętno, nie wiadomo skąd. Gdybym nie znał swojego organizmu, spanikowałbym krzycząc, że ja zaraz umrę, ja mam zawał. Tymczasem to tylko sprzęt zawodny. Samopoczucie nasze obiektywne jest dużo ważniejsze niż te liczby, które się pojawiają, bo mogą być nieprawdziwe. Skoro gadamy o pulsometrach, to po co w ogóle on jest nam potrzebny, tym bardziej jeżeli jestem początkujący? Aby się denerwować? Nie. Ja dziękuję samemu sobie, że od początku miałem zawsze na sobie pomiar HR. Dlaczego? Bo mogę obserwować zmiany. Mogę zajrzeć choćby dzisiaj do 2016 roku, aby powiedzieć, tak, sport rozwija i moje tętno się zmienia. Będąc grubym pączkiem, który jedynie trawił Big Tasty z McDonalda, miałem tętno spoczynkowe 100, potem 60, dziś 45. Podczas pierwszej jazdy na szosie wydolność to 38 ml tlenu na kilogram na minutę, dzisiaj 59. Kiedyś na płaskim przy 30 miałem tętno 174, dziś 119. Warto było kupić zegarek sportowy, licznik i pasek tętna, chociażby tylko po to, aby wam pokazać i powiedzieć, że warto wieść aktywny tryb życia i mieć satysfakcję z tego, że na swojej drodze mam więcej podjazdów niż tylko podjazd do KFC. Na koniec, jak wpłynąć na rozwój swojej wydolności i obniżenie tętna? Przez higieniczne życie.
I poprzez ciężkie, często niekomfortowe treningi na rowerze uzupełniając to bieganiem. Zrób rozgrzewkę, potem przez minutę leć na maksa, potem zwolnij, potem może przez 2 minuty na maksa, kiedy indziej przejedź ulubione 10, 20, 30 kilometrów trasy na czas. Pojedź w góry i pokonaj jakieś wzniesienie najszybciej jak umiesz. Raz w tygodniu pobiegaj, zaczynaj spokojniej, rób rozgrzewki, rozciągaj się, wplataj w to akcenty, czasem rób sobie jakiś dystans na czas, dbaj o jedzenie, sen, dobre żarcie i uważaj na swoje nogi. Zrób sobie w wolnej chwili EKG, tak dla formalności, aby się nie bać i nie przejmuj się zawyżonym tętnem, na przykład wtedy, kiedy jesteś chory albo zmęczony, to często jest znak ostrzegawczy, że w ciele dzieje się coś złego. Zwolnij na moment. Pierwsze rezultaty zmiany swojego trybu życia zobaczysz po miesiącu. Po roku twój puls będzie nie do poznania. Po kolejnych 5 serce, układ krwionośny, mięśnie, płuca tak się zaadaptują do ruchu, że mało co będzie cię w stanie zaskoczyć. Jeśli połączysz to z redukcją własnej wagi, to będziesz szybki, wytrzymały i mocny jednocześnie. Nie będziesz 50-letnią kaleką, lepiej będziesz spać, mniej się męczyć, a i humor i sposób patrzenia na świat zmieni się nie do poznania. Trzymam kciuki za ciebie, trzymam kciuki także za to, żebyś odwiedził mnie w moim sklepie na prawie.pro. Link jest w opisie. Tam także znajduje się link do mojego Instagrama. Tam też zapraszam. Cześć.
No, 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 yeah. I keep the light on for you. Come live with me. Come live with me. We'll be happy. We will be so happy. Come live with me. Come live with me. We'll be happy. We will be so happy.
Dobry.